Jest system w Tarnowie opracowany, mobilny, bo to się pakuje na samochody ciężarowe, to jeździ. Tylko trzeba stworzyć całą sieć, to jest raz. Druga sprawa, jak nawet strzelasz z dołu do góry, to szczątki tego będą spadać, to jest raz. Dwa, jak będziesz strzelał z góry w dół, czyli leciał śmigłowcem, których my niestety nie mamy.
Znaczy,
Dlatego Czesi przelecieli tymi siedemnastkami, bo tak, też za drogo, ale nieważne.
my mamy kupione będą Apache. Niebawem.
W każdym razie przypominam, że był pomysł, kiedy Skrzypczak był wiceministrem obrony narodowej, żeby kupić z Izraela wulkany montowane na śmigłowcach. Tak zwana strefa śmierci. On leci, nie pamiętam, jak tam strzela, 5000 strzałów na minutę. To jest po prostu wiązka. I te śmigłowce mogłyby zestrzeliwać te drony. Niemniej te pociski gdzieś będą też spadać. Najprostszym systemem są antydrony. Do zakłócania ewentualnie antydrony, które niszczą, bo słuchaj, bo to jest styropian i deski tak naprawdę. I kolejna rzecz, ewentualnie dron, który leci siatką. To są najtańsze rzeczy, ale to tylko trzeba stworzyć. To trzeba stworzyć odpowiedni system, który zostanie, że tak powiem, pobudowany, będzie mobilny, to będzie działać. Tylko
A mówisz o tym Tarnowie, że jest takie coś?
jest taki system. Tam są działka, wróć, tam jest karabin wielolufowy, albo 12,7, albo 7,62 i to w zupełności wystarczy. Chodzi tylko, mówię, o zbudowanie systemu. Tylko, bo powtarzam, ani system Wisła, ani Narew nie służą do niszczenia dronów, bo to nie do tego jest. Tylko to wymaga czasu. A Putin sobie siedzi i jego ludzie myślą i patrzą i analizują. Ważne jest, że słuchaj, jak to się działo, to byli z nami sojusznicy, tylko znowu wielki larum, że rakieta wpadła, fakt, rakieta wpadła w ten dom. I to jest ogromna tragedia. Ale jeżeli używa się wojska, to zawsze jest ryzyko, że coś spadnie albo coś nie trafi.